Czy kupować nieruchomości wakacyjne w Polsce nad Bałtykiem? Szanowni Państwo, tutaj widzimy Gdynię, to jest gdyńska plaża na żywo. Mamy dziesiątego lipca, yy, czyli powinno być ciepło i gorąco, yy, powinno być parząco, no a jest zupełnie inaczej. Nie było ani ciepłej, ani jednego ciepłego wakacyjnego tygodnia, yy, który mógłby być nazwany takim ciepłym tygodniem dla plażowiczów. Wiatr, zimno, deszcz. Szanowni Państwo, dziesiątego lipca, gdyby tak było, to bitwa pod Grunwaldem zostałaby przegrana. Szanowni Państwo, bo jak wiemy, bitwa pod Grunwaldem została wygrana sześćset piętnaście lat temu, tak jak mówią nam historycy, bo było gorąco, im było gorąco, potem wpadli wilcze doły, czy to w ogóle prawda? No a dzisiaj to by nie było im gorąco, więc by się nie spocili, by byli silni, prawda, by nie byli odwodnieni, a jakby wpadli w wilcze doły, no to to by wyszli z wilczych dołów, bo wilcze doły to by w sobie miały wodę, bo ciągle pada deszcz. Pół żartem, pół serio, no taka jest rzeczywistość. Tak więc czy kupować w Polsce e, mieszkanie wakacyjne e, nad polskim Bałtykiem, e, tak żeby sobie przyjechać i sobie w nim, w tym mieszkaniu e, być wtedy, gdy są wakacje w Polsce, bo podobno jest w Polsce ciepło, prawda, i podobno jest cieplej i dlatego zakleja się w Polsce kominy, nakazuje się wyrzucania pieców, prawda, no i podwyższa się ceny gazu trzykrotnie. Proszę bardzo, tutaj mamy, szanowni Państwo, pogoda Gdynia, chmur, czwartek chmury, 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 chmury. Przez cały tydzień chmury, wcześniejszy tydzień chmury, deszcz, chmury, dziewiętnaście stopni, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, no bardzo zimno. Tak więc no, wakacyjne mieszkanie, no tak, no jak ktoś lubi taką, to nawet nie jest umiarkowana pogoda, nie wiem jak ją nazwać, bo to, to nawet nie jest letnia pogoda. Ja bym to nazwał taką pogodą wietrzno, wietrzno-słoneczną, bo to taka pogoda jest, to nie jest, to nie jest żadne lato, trzeba się ubierać, prawda, można wyjść w zależności od tego, gdzie tam, która godzina jest, no ale generalnie jest zimno. Zimno jest i koniec, szanowni Państwo, to ludzie nawet nie wchodzą do wody, bo woda jest zimna, mamy dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak więc trzeba się zastanowić nad tym, czy kupować mieszkanie wakacyjne w Polsce, jeżeli ktoś nie potrzebuje ciepła, jeżeli ktoś nie potrzebuje wody, jeżeli ktoś się nie potrzebuje plażować, to po prostu lubi Bałtyk i lubi być nad Bałtykiem wtedy, gdy jest zimno, no to może i takiej osobie to będzie wygodne. No ale generalnie, jeżeli ktoś lubi ciepło, ktoś lubi miło, ktoś lubi fajnie, prawda, i tanio przede wszystkim, no to wtedy no, polskie morze nie jest dla takiej osoby, no mówmy sobie wprost. Nad polskim Bałtykiem tylko i wyłącznie można trafić na ciepłe dni wtedy, gdy się nad Bałtykiem mieszka, prawda? No ale wtedy nawet jak nad Bałtykiem mieszkasz, to nie oznacza, że trafisz na ciepłe dni, bo akurat może musisz pracować, więc co ci z tych ciepłych dni, jeżeli jesteś w pracy, a po pracy to już jest po słońcu, prawda? Bo to już jest godzina siedemnasta czy tam osiemnasta, więc tyle z tego plażowania jest, Szanowni Państwo, że z niego w ogóle nic nie ma, tak? Więc jeżeli ktoś chce mieć bankowe słońce prawie że i chce mieć ciepłą temperaturę, to musi się plażować nad Morzem Śródziemnym, czy też na Wyspach Kanaryjskich, no to wtedy taką pogodę będzie mieć, prawda? Więc y, trzeba zakończyć takie tematy, że, Szanowni Państwo, nad polskim Bałtykiem można się plażować, prawda? Więc jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś ma za dużo pieniędzy i lubi zimno i lubi drogo, prawda? No to Bałtyk, powiedzmy Gdynia, czy Sopot, czy Gdańsk może być odpowiednim miejscem, czy inne nadbałtyckie miejscowości. Jeżeli ktoś lubi tanio, jeżeli ktoś lubi ciepło, jeżeli ktoś chce mieć takie, taką nieruchomość obleganą, prawda? No to już na, to już na pewno za granicą, szanowni Państwo. Ostatnio zrobiłem taki film, ostatnio zrobiłem taki film też pod kątem takim wakacyjnym, inwestowania wakacyjnego. I no niestety, szanowni Państwo, wychodzi na to, że espresso w Polsce, espresso, widzicie, espresso przy plaży, w, tam w Gdańsku, w Gdyni, potrafi być trzy razy droższe, dwa razy droższe niż espresso w Hiszpanii przy plaży, prawda? Espresso w Hiszpanii kosztuje jeden euro, espresso w Polsce kosztuje trzy euro i tyle w temacie, szanowni Państwo, tyle, tyle z tych naszych cen, więc wiecie, no w Hiszpanii sobie wypijesz trzy espresso, a w Polsce sobie wypijesz jedno espresso za tą samą cenę. W Polsce już wszystko jest takie drogie, w Polsce już wszystko jest takie bezsensownie drogie, że no jest to, dla mnie osobiście to jest wszystko za drogie i, i, i tyle. No, żeby mieć takie same wakacje, czy też taki sam czas w Polsce jak w na przykład Hiszpanii, prawda, to trzeba wydać dwa, trzy razy więcej w Polsce. Taka jest rzeczywistość. Ostatnio czytałem, to mnie zdumiewa mnie to, przeczytałem na T V P jeden artykuł, który próbuje tutaj nas ogłupić, że Polska jest tańszym krajem niż Hiszpania. <laughs> Szanowni Państwo, to już, już w szoku jestem, że tak kłamią za nasze pieniądze. Szanowni Państwo, że w Polsce tak kłamać za nasze pieniądze, to jest już przerażające. To jest naprawdę przerażające. No normalnie przeczytałem artykuł, w którym jest napisane, że Polska jest tańsza niż Hiszpania.
A w Hiszpanii dobrze wiemy z moich, szanowni państwo, yy, setek filmów, że i nieruchomości są tańsze, i najem mieszkań jest tańszy, i wiecie, espresso jest tańsze, i w, i w Lidlach jest taniej, i w Auchan jest taniej, tam w hiszpańskim. Wszystko jest tańsze, szanowni państwo, wszystko jest tańsze. No i tyle. Nawet taniej zaparkować jest. Wszystko jest tańsze, szanowni państwo. To jest y, y, szokujące. No ale zobaczmy, zobaczmy cenowo, no bo na nieruchomości to nie ma po co patrzeć tutaj te przyplażowe w Gdańsku i Gdyni, no bo to są chore ceny, prawda? To nie będziemy nawet na nie patrzeć, prawda? No ale zobaczymy sobie, gdzie są jakieś właśnie takie okazje, gdzie jest tanio i gdzie na pewno będzie wakacyjne słońce i gdzie będzie miło i gdzie będzie fajnie. Zabieram wszystkich w takie przepiękne miejsce na La Mangę, proszę bardzo, tutaj mamy La Mangę i zobaczymy, po ile tam są nieruchomości. No tam jest ciepła woda, tam jest plaża i wcale nie jest tak gorąco, bo to tak jest troszeczkę z dala od, od to jest taki hel, prawda, to tak wygląda. Tutaj jest La Manga, gdzie ta La Manga? La Manga, La Manga, La Manga wygląda tak, proszę bardzo, tu mamy La Mangę, ona, to jest taki hel, to jest taka mierzeja wiślana, prawda, i tam to jest takie zadziwiające, że te wskaźniki pokazują, że tam jest generalnie zawsze zimniej niż w Murcji, prawda, bo dzisiaj tam mamy, proszę bardzo, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, ale w nocy jest ta sama temperatura, tak, więc to jest taka temperatura ciepła. To nie jest taka temperatura jak siedemdziesiąt kilometrów dalej w mieście Murcja, a w mieście Murcja dzisiaj na przykład jest po trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, a na La Mandze jest jakoś inaczej, bo tam po prostu jest gdzieś na środku tej wody i ta woda widocznie jakoś studzi te powietrze, no ale słońce i tak jest ostre, prawda? No, po dwadzieścia siedem, no ale wiemy jedno, no na pewno jest ciepło, na pewno jest miło, na pewno jest plaża, na pewno można pływać, wskakiwać do wody. E, czyli, e, czyli jest ok, tak? Tak wygląda, proszę bardzo, tak wygląda La Manga, e, tak wygląda La Manga, czyli to jest taki, no hel, no u nas tam dziki na helu biegają, czy tam coś, czy tam na, na mierzei, a tutaj mamy budynki. E, dlatego tam są nieruchomości tanie. No i proszę bardzo, zobaczymy na La Mandze, no już chyba bardziej wakacyjnego miejsca nie ma, nie da się pokazać. I proszę bardzo, na La Mandze już się kliteczki zaczynają za sześćdziesiąt dziewięć tysięcy euro, proszę bardzo, siedemdziesiąt tysięcy euro, siedemdziesiąt trzy tysiące euro i to są drogie nieruchomości, nie? I to są bardzo drogie nieruchomości, wiecie, trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych i to są drogie nieruchomości, trzeba o tym pamiętać. Eee, proszę bardzo, no ale w Gdańsku da się jeszcze więcej, prawda, bo tutaj widzimy, to jest po siedem osiem tysięcy złotych za metr kwadratowy i to są drogie nieruchomości. Drogie. Tylko że w Polsce, w Gdyni, czy tam w Gdańsku, czy tam gdzieś zapłacisz y, trzy razy więcej, czy cztery, prawda?
Tak więc po co płacić w Gdyni i w Gdańsku trzy cztery razy więcej za tego samego rodzaju nieruchomości i kawa trzy razy droższa w Gdańsku. W Gdyni, w Sopocie. Kawa, tak? Yy, wszystko droższe właściwie. Dobra, wszystko jest droższe i, i koniec, kropka. Yy, p, yy, yy, Polacy sobie wmówili, szanowni państwo, że u nas jest gorąco jak w Murcji, albo że będzie gorąco jak w Murcji. Polacy sobie wmówili, że na przykład w Murcji jest ciepło, bo to jest siedemdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów w głąb, prawda, więc tam ta ziemia się nagrzewa, no to jest gorąco, no to trzydzieści sześć stopni, trzydzieści siedem, ale w nocy po dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, no tak jak w La Mandze w nocy po dwadzieścia sześć, w, no, tu w La Mandze akurat cieplej, na La Mandze w nocy. Yy, tak więc, yy, szanowni państwo, cóż tu powiedzieć, no wakacjować się jak ktoś lubi, jeżeli ktoś lubi zimno, chłodno, drogo, ale za to w Polsce, no to proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce tanio, ciepło, prawda, no to tutaj, prawda? <laughs> I, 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 i wiecie, pół roku w roku właściwie tam jest ciepło, tak? Tam właściwie pół roku w roku możesz pływać. Wiecie, tam w kwietniu woda to jest jak dzisiaj u nas w lipcu. Właściwie, no nie, no może nie w kwietniu, ale woda na La Mandze podejrzewam, tego nie, temperatury możemy sprawdzić, no to tam w kwietniu jest jak u nas dzisiaj. A jeżeli chodzi o wodę, no to podejrzewam, że tam już jest w maju, tak jak u nas. Nie, tam cieplejsza ta woda, tam chyba cały rok jest cieplejsza jak u nas chyba w lipcu. Się śmieję. Nie, no naprawdę, szanowni państwo, tam w kwietniu chyba woda jest cieplejsza niż jak u nas dzisiaj, no. W Bałtyku, no taka jest rzeczywistość. No i proszę bardzo, tu mamy masę takich nieruchomości, masę, to są ładne nieruchomości generalnie, prawda? Wiecie, i to, to się wynajmie, prawda? To jest okej, to jest fajnie, patrzcie, ta, ta woda jest ciepła, ta woda jest miła, tam jest ciepło, to, to jest fajnie po prostu, tam jest super po prostu, tak? E, proszę bardzo, e, no co tu porównywać, no szanowni państwo, Polska to jest kraj po prostu, gdzie powinno się dużo zarabiać, prawda, powinny być dobrze miejsca, do, dobrze płatne miejsca pracy, ale to się nie stanie, bo Polacy uwierzyli, że, że szanowni państwo, muszą zaklejać sobie kominy w kraju, w którym jest minus dwadzieścia, w, gdzie w zimę jest, w lato jest tyle co w marcu na La Mandze, prawda? <laughs> No, tak? Więc, no cóż, szanowni państwo, to się dzisiaj na dzisiejszych trajektoriach w Polsce nic nie zmieni. W Polsce na dzisiejszych trajektoriach będzie drogo. Ceny nieruchomości oczywiście mogą się zawalić, prawda? Bez żadnego problemu, jeżeli będą normalne struktury państwa polskiego, i tak dalej. Już o tym mówiłem, nie będę o tym rozmawiał, bo dzisiaj sobie robimy miły film, prawda? Gdzieś, gdzie można sobie fajnie pomieszkać, fajnie, szanowni Państwo, pobyć, fajnie mieć, prawda, fajnie sobie żyć, fajnie się wakacjować, a nie w zimnie, prawda, a nie drogo. To już jest naprawdę już zapomniana historia. Mówmy sobie wprost, szanowni Państwo, yy, yy, tu jest tanio, tu jest miło i fajnie, w Polsce jest drogo i zimno. I tyle, prawda? Zapraszam, szanowni Państwo, do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania i rozpowszechniania tego filmu, gdzie się da. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce i życzę, żeby Państwo wzięli ze sobą sweter i parasol w Polsce, jeżeli jesteście. No bo albo zmokniecie, albo zziębniecie w tym naszym lipcu. Pozdrawiam, cześć!